Moi umiłowani bracia i siostry w Chrystusie Jezusie, pod łagodnym i zapłakanym spojrzeniem naszej Pani z La Salette gromadzimy się dzisiaj nie jako pojedyncze osoby, lecz jako członkowie jednego ciała, mistycznego ciała Chrystusa, którym jest Kościół, a w sposób jeszcze bardziej intymny, choć nieraz bolesny, jako członkowie naszych własnych rodzin. Przynosimy w naszych sercach radości i nadzieje, smutki i niepokoje naszego życia rodzinnego, świadomi, że rodzina jest kolebką życia i miłości, pierwszym seminarium wiary, szkołą cnót społecznych, ale niestety również, zbyt często, sceną nieporozumień, ran, podziałów i głębokich uraz. Z tym ciężarem i z tą nadzieją zwracamy się do tej, która na wzgórzach La Salette ukazała się zalana łzami, nie łzami rozpaczy, lecz łzami matki, zatroskanej o los swoich dzieci, które oddalają się od miłości jej Syna Jezusa. Pod jej potężnym wstawiennictwem szukamy łaski pojednania rodzinnego, uzdrowienia złamanych serc, mostu nad przepaściami, jakie grzech i ludzka słabość stworzyły między nami. Najpierw przyzywajmy światła Ducha Świętego, Pocieszyciela, tego, który jest miłością między Ojcem a Synem, aby oświecił nasze umysły i rozgrzał nasze serca. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. O Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, spraw, abyśmy w tymże Duchu rozpoznali, co jest prawe i zawsze cieszyli się Jego pociechą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Objawienie naszej Pani w La Salette 19 września 1846 roku dwojgu młodym pasterzom, Maksyminowi Giraud i Melanii Calvat, jest jednym z najbardziej znaczących i, ośmielę się powiedzieć, proroczych objawień maryjnych uznanych przez Kościół. Maria nie ukazuje się w chwale jak w Fatimie czy Lourdes w swoich pierwszych objawieniach, lecz siedzi na kamieniu, płacząc rzewnie, z twarzą ukrytą w dłoniach. Cóż za potężny obraz dla nas, którzy szukamy pojednania. Matka płacząca nad podziałami swoich dzieci. Jej łzy są zwierciadłem bólu Boga wobec grzechu świata, wobec zatwardziałości naszych serc, wobec obojętności na Jego miłość i przykazania. A gdzie ten ból objawia się najdotkliwiej, najbardziej intymnie, jeśli nie w łonie rodziny, tam, gdzie miłość powinna królować niepodzielnie? Słowa naszej Pani w La Salette były naglącym wezwaniem do nawrócenia.
Opłakiwała ona szczególnie dwie wielkie zniewagi wobec Boga, które szerzyły się w tamtych czasach i niestety pozostają tak obecne również w naszych dniach. Bluźnierstwo przeciwko świętemu imieniu Jezusa oraz lekceważenie Dnia Pańskiego, niedzieli. Zastanówmy się, bracia moi, jak te dwie winy niszczą życie rodzinne. Gdy imię Jezusa, imię ponad wszelkie imię, w którym znajdujemy zbawienie i pokój, jest używane na próżno, bez szacunku, jako pospolite wykrzyknienie czy przekleństwo. Nie tylko obrażamy Boga, ale zatruwamy duchową atmosferę naszego domu. Język, którym się posługujemy, kształtuje naszą rzeczywistość. Słowa lekceważące Boga otwierają drzwi do słów lekceważących członków rodziny. Usta, które przyzwyczajają się do profanowania świętości, łatwo przywykną do wypowiadania słów, które ranią, poniżają, niszczą godność małżonka, rodziców, dzieci, rodzeństwa. Pojednanie rodzinne często zaczyna się od oczyszczenia języka, od powrotu do szacunku, poczynając od szacunku dla imienia, które nas zbawiło. Prośmy naszą Panią z La Salette o łaskę strzeżenia naszych ust, używania języka do błogosławienia, budowania, pocieszania, proszenia o przebaczenie i przebaczania. Niech w naszych domach imię Jezusa będzie przywoływane z miłością, czcią i wdzięcznością. Niech On będzie prawdziwie Panem naszych rozmów, centrum naszego życia. Drugim źródłem bólu dla naszej Pani było porzucenie niedzieli jako Dnia Pańskiego. Ubolewała, że ludzie pracują w niedzielę, nie święcąc dnia, który Bóg przeznaczył dla siebie, na odpoczynek i na rodzinę. 6 dni wam dałam na pracę, mówiła. 7 zachowałam dla siebie, a nie chcą mi go oddać. Jakże aktualne jest to przesłanie. Żyjemy w społeczeństwie pędzącym bez wytchnienia, gdzie praca, zysk, egoistyczna rozrywka często zajmują miejsce Boga i wspólnego życia rodzinnego. Niedziela, która powinna być dniem Eucharystii celebrowanej we wspólnocie, dniem rodzinnego, spotkania przy stole, odpoczynku przynoszącego odnowę, spokojnej rozmowy, staje się kolejnym dniem zabiegania, konsumpcji, izolacji, gdzie każdy szuka własnych interesów. Jak możemy oczekiwać pojednania, jeśli nie mamy czasu dla Boga i dla siebie nawzajem? Brak świętowania niedzieli prowadzi do stopniowego rozpadu więzi rodzinnych. Nieobecność na mszy świętej w niedzielę pozbawia rodzinę pierwotnego źródła łaski, przebaczenia i jedności, jakim jest Eucharystia. Brak czasu poświęconego sobie nawzajem uniemożliwia komunikację, wzajemne poznanie, dzielenie się radościami i trudnościami. Pojednanie wymaga czasu, obecności, słuchania. Nasza Pani z La Salette wzywa nas do przemyślenia naszych priorytetów.
Czy dodatkowa praca w niedzielę jest naprawdę niezbędna? Czy może wynika z chciwości, presji społecznej, braku zaufania w Bożą opatrzność? Czy nasz odpoczynek w niedzielę jednoczy nas jako rodzinę, czy jeszcze bardziej nas rozprasza? Prośmy o wstawiennictwo naszej Pani, abyśmy na nowo odkryli świętą wartość niedzieli, by stała się ona sercem tygodnia, dniem pańskim i dniem rodziny zjednoczonej w miłości i wierze. Lecz przesłanie La Salette nie ogranicza się do wskazywania grzechów. Jak dobra matka, Maria pokazuje także drogę uzdrowienia, modlitwę i pokutę. Czy dobrze odmawiacie modlitwę, dzieci moje? Pytała pasterzy. I ubolewała, że wielu modli się mało i źle, może tylko pospiesznie, odmawiając Ojcze nasz i Zdrowaś Maryjo rano lub wieczorem. Modlitwa jest oddechem duszy, synowską rozmową z Bogiem Ojcem, intymnym zjednoczeniem z Jezusem, otwarciem na działanie Ducha Świętego. Rodzina, która nie modli się razem, z trudem pozostaje zjednoczona. Modlitwa rodzinna, poranna i wieczorna, błogosławieństwo posiłków, wspólne rozważanie różańca, lectio divina Słowa Bożego, tworzy atmosferę łaski, wzmacnia duchowe więzi, uczy dzieci ufności w Bogu i otwiera serca na wzajemne przebaczenie. Ileż kłótni można by uniknąć, ileż uraz można by rozpuścić, gdybyśmy, zanim wybuchniemy gniewem lub zamkniemy się w żalu, stanęli pokornie przed Bogiem w modlitwie. Ileż pojednań stałoby się łatwiejszych, gdybyśmy modlili się za siebie nawzajem, prosząc Boga o zmiękczenie zatwardziałych serc, o łaskę pokory, by prosić o przebaczenie i o wielkoduszność, by przebaczać. Nasza Pani z La Salette wzywa nas do głębszego, bardziej wytrwałego, gorliwszego życia modlitwą indywidualnie i w rodzinie. Nie bójmy się wprowadzać lub ożywiać chwil modlitwy w naszych domach. Zacznijmy od malogo, może od błogosławieństwa przy stole, od zdrowaś Maryjo przed snem, ale bądźmy wytrwali. Modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga i drzwi do pojednania między nami. Wraz z modlitwą Maria prosiła o pokutę. Pokuta to nie tylko zewnętrzne umartwienie, choć i ono ma swoją wartość jako dyscyplina i zadośćuczynienie. Jest przede wszystkim wewnętrzną postawą nawrócenia, przyznaniem własnego grzechu, bólem z powodu obrażenia Boga i bliźniego oraz mocnym postanowieniem poprawy. Pojednanie rodzinne jest niemożliwe bez tej wewnętrznej gotowości do pokuty. Nie możemy oczekiwać uzdrowienia ran, jeśli nie jesteśmy gotowi przyznać się do naszej winy, jeśli nie chcemy wyrzec się egoizmu, pychy, uporu, które tak często są źródłem konfliktów.
Pokuta prowadzi nas do pokory, a pokora jest żyzną glebą, na której ziarno przebaczenia może zakiełkować i zakwitnąć. Gdy przyznajemy nasze winy przed Bogiem i prosimy o Jego przebaczenie, zwłaszcza w sakramencie pojednania, otrzymujemy łaskę nie tylko bycia przebaczeni, ale także przebaczania tym, którzy nas zranili. Konfesjonał jest uprzywilejowaną szkołą pojednania. Tam, przed kapłanem, który reprezentuje Chrystusa, zdejmujemy maski, stajemy twarzą w twarz z naszą nędzą, ale też doświadczamy nieskończonej radości Bożego miłosierdzia. To doświadczenie uzdalnia nas do okazywania tego samego miłosierdzia w naszych relacjach rodzinnych. Prośmy naszą Panią z La Salette o łaskę serca skruszonego i pokornego, serca pokutującego, które szczerze szuka nawrócenia i jest gotowe do poświęceń koniecznych dla odbudowy pokoju i harmonii w naszych domach. Łzy naszej Pani w La Salette były także łzami proroczymi. Ostrzegała przed skutkami grzechu, zarazą ziemniaków, głodem, utratą plonów, śmiercią małych dzieci. Nie były to groźby mściwego Boga, lecz pełne miłości stwierdzenie matki, która widzi swoje dzieci zmierzające ku autodestrukcji, oddalając się od źródła życia. Bóg nie karze arbitralnie. To sam grzech niesie w sobie gorzkie konsekwencje. Możemy to odnieść także do życia rodzinnego. Gdy rodzina oddala się od Boga, gdy modlitwa jest zaniedbywana, gdy niedziela jest profanowana, gdy bluźnierstwo i brak szacunku panują, gdy egoizm i pycha rządzą sercami. Nie dziwmy się, że żniwo rodzinne przynosi gorycz, podziały, urazy, nieporozumienia. Brak Boga tworzy pustkę, którą próbujemy wypełnić przemijającymi rzeczami, chwilowymi przyjemnościami, nałogami, co jeszcze bardziej niszczy relacje. Głód, którego doświadczają rodziny, to nie tylko głód materialny, ale głód miłości, uwagi, przebaczenia, sensu życia. Zarazy nękające domy to niewierność, nałóg alkoholowy czy narkotykowy, przemoc domowa, depresja, brak komunikacji, bunt dzieci, porzucenie starszych. Nasza Pani, płacząc w La Salette, ostrzega nas: wróćcie do Boga, źródła wszelkiego życia i miłości, zanim będzie za późno. Pojednanie rodzinne jest w swej najgłębszej istocie pojednaniem z Bogiem. Gdy Bóg na nowo zajmuje centrum życia rodzinnego, gdy Jego przykazania są żywe nie jako ciężar, lecz jako droga do szczęścia i wolności, wtedy zarazy ustępują, głód miłości zaczyna być zaspokajany Bożą łaską, a żniwo przynosi pokój, radość, jedność i przebaczenie. Nasza Pani z La Salette nosiła na piersi świetlisty krzyż otoczony młotem i obcęgami. Krzyż przypomina nam o cenie naszego zbawienia, o nieskończonej miłości Jezusa, który oddał życie za nas, nawet gdy byliśmy grzesznikami.
Patrząc na krzyż, rozumiemy powagę grzechu, ale także ogrom Bożego miłosierdzia. Z krzyża płynie siła do przebaczenia, bo ten, który został najbardziej obrażony, przebaczył swoim oprawcom. Młot symbolizuje grzechy ludzkości, które wciąż krzyżują Jezusa w jego członkach, zwłaszcza w najsłabszych i cierpiących. Każdy akt egoizmu, każde słowo nienawiści, każde zaniedbanie miłości w naszej rodzinie jest jak uderzenie młota, które zadajemy sercu Jezusa i sercu Jego Matki. Obcęgi zaś oznaczają możliwość nawrócenia, skruchy, pokuty, które mogą wyjąć gwoździe z rąk i stóp Jezusa, łagodząc Jego cierpienie i jednając nas z Nim. Pojednanie rodzinne wymaga wpatrywania się w krzyż Chrystusa. Tam znajdujemy wzór miłości, która daje siebie bez miary, przebaczenia, które nie zna granic, cierpliwości, która znosi słabości drugiego. Tam rozumiemy, że droga pojednania bywa bolesna, wymaga umierania dla siebie, dla własnej pychy, dla własnej racji, ale jest jedyną drogą do zmartwychwstania, do nowego życia w Chrystusie. Prośmy naszą Panią z La Salette, by pomogła nam kontemplować ukrzyżowanego z miłością i skruchą, by dała nam odwagę używać obcęgów pokuty, by wyrywać z naszych serc gwoździe grzechu, które oddzielają nas od Boga i od siebie nawzajem, i by uchroniła nas przed używaniem młota niecierpliwości, krytyki i potępienia w naszych relacjach rodzinnych. Pojednanie, moi bracia, jest darem Bożym, łaską, o którą musimy nieustannie prosić, ale także zadaniem, które wymaga naszego wysiłku, naszej współpracy. Nie możemy pozostawać bierni, czekając, aż sprawy same się rozwiążą lub aż drugi zrobi pierwszy krok. Przesłanie La Salette jest wezwaniem do działania. Przekażecie to całemu mojemu ludowi. Jesteśmy powołani, by być narzędziami pojednania, najpierw w naszych sercach, potem w rodzinach, a następnie w społeczeństwie. Jak konkretnie możemy szukać pojednania rodzinnego pod wstawiennictwem naszej Pani z La Salette? Po pierwsze, przez wytrwałą modlitwę. Módlmy się szczególnie za osoby, z którymi mamy trudności, prosząc Boga nie o to, by zmieniły się według naszej woli, lecz by obdarzył je swoją łaską, uzdrowił je, dał im pokój, a nam mądrość i pokorę, by poradzić sobie z sytuacją. Odmawiajmy różaniec w rodzinie, rozważając tajemnicę życia Chrystusa i Maryi, prosząc o wstawiennictwo Najświętszej Dziewicy w naszych potrzebach. Poświęćmy nasze rodziny niepokalanemu sercu Maryi, prosząc, by chroniła nas pod swoim płaszczem i prowadziła drogą jedności. Po drugie, przez szczery rachunek sumienia i szukanie sakramentu pojednania. Zapytajmy siebie uczciwie, gdzie zawiodłem? Jaki był mój wkład w ten konflikt?
Czy jestem gotów przyznać się do błędu i prosić o przebaczenie, nawet jeśli uważam, że drugi bardziej zawinił? Spowiedź sakramentalna obmywa nas z grzechów, wzmacnia łaską i daje pokorę potrzebną do zaczynania od nowa. Po trzecie, przez praktykę przebaczenia. Przebaczenie to trudna decyzja, by nie żywić urazy, nie życzyć zła drugiemu, uwolnić go od długu, jaki zaciągnął wobec nas przez zniewagę. Przebaczyć nie znaczy zapomnieć o bólu czy zgodzić się na zło, lecz wybrać miłość zamiast żalu, wolność zamiast więzienia urazy. Pamiętajmy też, że musimy nauczyć się przebaczać sobie samym za nasze upadki i przyjmować przebaczenie, które jest nam oferowane. Jezus uczył nas modlić się: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Miara przebaczenia, jakie otrzymujemy od Boga, związana jest z naszą gotowością do przebaczania innym. Po czwarte, przez otwartą i pełną szacunku komunikację. Wiele podziałów rodzinnych rodzi się lub pogłębia przez brak dialogu albo przez agresywną, oskarżycielską komunikację. Trzeba znaleźć chwilę na spokojną rozmowę, słuchać drugiego z uwagą i empatią, próbując zrozumieć jego punkt widzenia, nawet jeśli się z nim nie zgadzamy. Używać słów budujących, unikać uogólnień, zawsze tak robisz, niszczącej krytyki, ironii i krzyków. Mówić w pierwszej osobie. Poczułem się zraniony, gdy zamiast oskarżać, zraniłeś mnie. Komunikacja to sztuka, której uczymy się i którą ćwiczymy z cierpliwością i miłością. Po piąte, przez konkretne gesty miłości i służby. Pojednanie nie dokonuje się tylko słowami, ale czynami, które pokazują zmianę i dobrą wolę. Mały gest czułości, nieoczekiwana pomoc, wspólnie spędzony czas, szczery komplement, wysiłek, by opanować zły nawyk drażniący rodzinę. Wszystko to pomaga odbudować mosty i przywrócić zaufanie. Miłość dokazuje się w małych rzeczach codzienności. Po szóste, przez życie wiarą w rodzinie. Módlmy się razem, chodźmy razem na mszę świętą, czytajmy razem Biblię, rozmawiajmy o Bogu, dzielmy się doświadczeniami wiary, wspierajmy się nawzajem w duchowej drodze. Gdy wiara jest fundamentem rodziny, staje się ona bardziej odporna na kryzysy i znajduje w Bogu siłę, by przezwyciężać trudności i przebaczać krzywdy. Moi umiłowani bracia i siostry, pojednanie rodzinne może czasem wydawać się górą nie do zdobycia, jak te, na których objawiła się nasza Pani w La Salette.
Rany mogą być stare, urazy głębokie, serca zatwardziałe, ale nie możemy tracić nadziei. Przypomnijmy sobie łzy naszej Matki Niebieskiej. Ona płacze z nami i za nas. Jej łzy nie są łzami rozpaczy, lecz wstawiennictwa. One zraszają suchą ziemię naszych serc i mogą sprawić, że zakiełkuje w nich ziarno pojednania. Ona wskazuje nam drogę. Nawrócenie, modlitwę, pokutę, powrót do jej Syna Jezusa. Wznieśmy teraz nasze serca w modlitwie, powierzając nasze rodziny potężnemu wstawiennictwu naszej Pani z La Salette, pojednawczyni grzeszników. O Najświętsza Dziewico, Matko Boża z La Salette, Matko Bolesna i pojednawczyni grzeszników, która objawiłaś się na wzgórzach Francji, zalana łzami matczynej troski o swoje dzieci, oddalające się od Boga i obrażające Twego boskiego Syna Jezusa, spójrz z litością na nasze rodziny, tak często naznaczone podziałami, nieporozumieniami, urazami i żalem. Ty płakałaś nad grzechami świata, nad bluźnierstwem przeciwko świętemu imieniu Jezusa i nad lekceważeniem Dnia Pańskiego. Zobacz, o Matko, jak te same grzechy nadal ranią serce Twego Syna i niszczą harmonię w naszych domach. Prosimy Cię, o Matko zapłakana, wstawiaj się za nami u Jezusa, Twego Syna i naszego pojednawcy. Uproś nam łaskę głębokiej skruchy za nasze winy, za wszystkie te razy, gdy słowami, czynami czy zaniedbaniem przyczyniliśmy się do niezgody w naszej rodzinie. Daj nam pokorę, by przyznać nasze błędy i odwagę, by prosić o przebaczenie tych, których zraniliśmy. Zmiękcz serca zatwardziałe pychą i żalem, by otworzyły się na łaskę hojnego i szczerego przebaczenia. O Matko Boża z La Salette, która prosiłaś o modlitwę i pokutę jako drogę nawrócenia, naucz nas modlić się z zapałem i wytrwałością, indywidualnie i w rodzinie. Niech modlitwa będzie balsamem leczącym nasze wewnętrzne rany, światłem oświetlającym nasze ścieżki i siłą podtrzymującą nas w trudnościach. Niech święty różaniec będzie odmawiany z miłością w naszych domach, jednocząc nasze serca z Twoim i z sercem Jezusa. Natchnij nas, byśmy żyli pokutą nie jako ciężarem, lecz jako aktem miłości wynagradzającym, wyrzekając się egoizmu i szukając we wszystkim woli Bożej oraz dobra naszych braci. Uproś nam łaskę ponownego odkrycia świętej wartości niedzieli, Dnia Pańskiego i Eucharystii. Niech udział w mszy świętej będzie centrum naszego życia rodzinnego, źródłem jedności i siły duchowej.
Niech potrafimy poświęcić ten dzień Panu, odpoczynkowi przynoszącemu odnowę i braterskiemu współżyciu, umacniając więzi miłości, które nas łączą. Oddal od naszych ust wszelkie słowa bluźnierstwa czy braku szacunku wobec świętego imienia Jezusa. Niech nasze rozmowy zawsze będą przepojone miłością, cierpliwością i wzajemnym szacunkiem. Dziewico Pojednawczyni, przedstawiamy Ci wszystkie sytuacje konfliktów i podziałów w naszych rodzinach. Między małżonkami, między rodzicami a dziećmi, między rodzeństwem, między krewnymi. Wstawiaj się za tymi, którzy są oddaleni, za tymi, którzy noszą stare urazy, za tymi, którzy nie potrafią przebaczyć, za tymi, którzy w ciszy cierpią z powodu bólu niezgody. Dotknij ich serc swoją matczyną czułością, zburz mury nieporozumień i egoizmu i buduj mosty dialogu, miłosierdzia i pokoju. Chroń nasze rodziny przed wszelkimi sidłami nieprzyjaciela, który sieje niezgodę i zniszczenie. Broń nas przed zgubnymi wpływami świata, materializmu, hedonizmu, obojętności religijnej. Niech nasze domy staną się prawdziwymi kościołami domowymi, gdzie wiara jest żywa, celebrowana i przekazywana nowym pokoleniom. Niech miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie, owoce Ducha Świętego, obficie rozkwitają w naszych domach. O Matko Boża z La Salette, która ukazałaś świetlisty krzyż Twego Syna, pomóż nam wpatrywać się w Jezusa ukrzyżowanego, źródło wszelkiego przebaczenia i pojednania. Niech Jego przykład miłości aż po kres natchnie nas do miłości bez miary, do przebaczenia bez granic, do niesienia z cierpliwością krzyży jedni drugich. Niech kontemplacja Twoich łez poruszy nas do pocieszenia serca Jezusa i Twego niepokalanego serca przez życie bardziej święte i zjednoczone z Bogiem. Powierzamy Ci, o Matko ukochana, przyszłość naszych rodzin. Niech przez Twoje potężne wstawiennictwo łaska pojednania obficie spłynie na wszystkie domy, które cierpią. Niech pokój Chrystusa zapanuje w naszych sercach i domach. Niech, pojednani z Bogiem i między sobą, staniemy się świadkami miłosiernej miłości Ojca w świecie. I niech na końcu naszej ziemskiej pielgrzymki możemy wszyscy zgromadzić się jako jedna rodzina w wiecznej chwale nieba. Matko Boża z La Salette, pojednawczyni grzeszników, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko Boża z La Salette, pojednawczyni rodzin, módl się za nami. Matko Boża z La Salette, zwierciadło sprawiedliwości i stolico mądrości, módl się za nami. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego zstąpi na was, na wasze rodziny, na wasze wysiłki ku pojednaniu i trwa na zawsze. Amen. Idźcie w pokoju, a Pan niech wam towarzyszy na drodze pojednania i miłości.